Witam Państwa serdecznie w prezentacji dotyczącej sposobu przeprowadzenia testu Manna-Whitneya, dla, który jest alternatywą nieparametryczną dla testu T dla prób niezależnych i pozwala zweryfikować hipotezę o tym, że dwie grupy niezależnie pobrane z pewnej populacji różnią się co do przeciętnej, średniej, przeciętnej, raczej bym powiedział, wartości zmiennej w określonej zmiennej zależnej. Zaprezentujmy poniższe zagadnienie na przykładzie próby, na przykładzie, w którym zbadano losową próbę podzieloną na dwie grupy. W każdej N jeden i N dwa równa się siedem osób, to dokładniej uczniów, poddanych dwóm różnym metodom kształcenia, w których przeprowadzono sprawdzian wiadomości. I wyniki tego sprawdzianu w punktach przedstawiają się następująco. Naszym zadaniem jest poddać weryfikacji hipotezę, że wyniki z tego sprawdzianu są różne w zależności od tego, jakiej metodzie kształcenia poddano uczniów. Proces weryfikacji hipotezy właściwie zasadniczo wymaga od nas um, czterech kroków. To znaczy, pierwszy krok to jest sformułować H zero i H jeden, czyli sformułować hipotezy badawczą i alter-, zerową i alternatywną. Krok drugi to jest obliczyć statystykę testową. Krok trzeci, przyjmując a priori określony poziom istotności w, dla weryfikacji hipotezy zerowej, podjąć decyzję statystyczną. Decyzję to znaczy przyjąć H zero lub ją odrzucić i ostatnie oszacować wielkość efektu. Standardowe cztery kroki w celu weryfikacji postawionej hipotezy badawczej. Zacznijmy zatem najpierw od sformułowania hipotezy zerowej i alternatywnej, to znaczy od <clears throat> postawienia tych hipotez w postaci a priori explicite, czyli jawnej. H zero zakłada, że średnia ranga, tutaj powinien, ta R powinna mieć daszek nad sobą, ale nie wiem, jak to zrobić w programie. Średnia ranga w grupie pierwszej jest równa średniej randze w grupie drugiej. Tak? E, tutaj akurat moglibyśmy powiedzieć, że średnia ranga w grupie pierwszej jest równa w grupie drugiej, czyli średnia ranga w grupie A jest w grupie B i tak dalej, i tak dalej, tak? Natomiast hipoteza alternatywna powinna zakładać, że średnia ranga w grupie pierwszej, już mówiliśmy, w grupie A jest równa średniej randze w grupie jest, nie jest równa, właśnie jest nierówna, czyli różni się od średniej rangi w grupie E. Tak? Tak postawione hipotezy a, są poddawane testowi. Jest to, popatrzmy, analogiczne do tego, co mówi test T dla prób niezależnych. Test T dla prób niezależnych mówi nie, że średnia ranga, tylko że średnia arytmetyczna w grupie pierwszej i drugiej różnią się e, albo są sobie równe. Tak? Tutaj mamy do czynienia z hipotezą odnośnie co do średniej rangi lub innymi słowy mówiąc co do mediany. Obliczenie tej statystyki testowej nie jest trudne. Wystarczy jedynie po pierwsze e, uporządkować wartości e, zmiennej x w obu grupach, niezależnie od tego, do jakiej ona grupy należy, uporządkować wartości zmiennej x w porządku, tak jak to tutaj zrobiłem w tym momencie. Tak? X rośnie, wartości x rosną z momentu na moment, natomiast nie jest zupełnie ważne, do jakiej grupy, przynajmniej na razie nie jest ważne, do jakiej grupy należy mm, ta, wynik tej zmiennej x. Następnie te wartości zmiennej x, tak uporządkowane, należy porangować. A więc od najmniejszej do największej nadać wartości rangowe jeden, dwa i tak dalej, i tak dalej. A tutaj mamy do czynienia z wartościami rang, u, jakby z rangami wiązanymi, tak? A więc w wartości dziewięć, które należą do zmiennej, do grupy A i B, otrzymują każda z nich po osiem i pół, tak? Ale to rangowanie wiązane jest jasne. Następnie należy oddzielnie dodać rangi dla grupy A i B, zsumować je, tak? A więc popatrzmy, wynik dwa, który otrzymał rangę numer jeden, wspólną rangę numer jeden, należy do grupy A. Tutaj ją zapisujemy w kolumnie dla rang numer, dla rang pier-, w grupie pierwszej. Tak? Ranga dwa należy do grupy numer B, tak? Do metody B. I odpowiednio idziemy dalej.
Powoli mu warto kupić, aby nie popełnić tutaj błędu. No i doszliśmy do rangi numer czternaście. Teraz należałoby podsumować, zsumować wszystkie rangi odpowiednio w każdej z grup. Ja to uczyniłem. Ta suma w rang w pierwszej grupie wynosi czterdzieści osiem i pół, suma rang w grupie drugiej wynosi pięćdziesiąt sześć i pół. I zapisać mniejszą z tych rang R I, często nazywana po prostu jako R I, czyli czterdzieści osiem i pół jest mniejszą sum rang uzyskanych w tym, w tej a tutaj sumowaniu. Niektóre podręczniki mówią, że to już jest nasza statystyka testowa. Jednakże mm, większość podręczników mówi, że tak nie jest. Tak? Większość podręczników mówi, że powinniśmy e, statystykę testową obliczać jako e, tak tradycyjnie, jak mówił o tym Mann i Whitney. To znaczy jako U. E, ranga, suma rang, suma mniejsza z sum rang minus średnia geometry, oczekiwana średnia e, dla tej sumy rang. Gdy sobie to teraz policzymy, to uzyskujemy, uzyskujemy oszacowanie tej statystyki testowej. Mniejsza z tych sum rang została obliczona czterdzieści osiem przecinek pięć minus i e, nie tak, tylko tak, e, N I to jest liczebność grupy, w której została uzyskana mniejsza z tych sum rang. E, obie porównane grupy, akurat w tym przypadku, w naszym e, przykładzie, obie porównane grupy mają po siedem osób, po siedem obserwacji, a więc e, to nie ma takiego większego znaczenia, e, którą wpiszemy. Natomiast tak naprawdę, abyśmy wpisali tę liczeb-, liczebność tej grupy, z której, e, mniejsz, z której uzyskano mniejszą sum rang. A więc w grupy A, co daje nam w przeliczeniu siedem Razy siedem plus siedem razy siedem plus jeden podzielone przez e, oczywiście dwa, co daje nam czterdzieści osiem i pół, e, nie podzielone tutaj, tylko razy, to tak gwoli mm, poprawności zapisu. I siedem razy osiem przez dwa to daje pięćdziesiąt sześć, podzielone przez dwa to daje dwadzieścia osiem, co czterdzieści osiem i pół minus dwadzieścia osiem e, daje nam dwadzieścia przecinek pięć. Jest to nasza statystyka testowa U, a gdy mamy spełnione takie warunki, że jest mała liczebność badanych grup. Każda z grup ma mniej niż dwadzieścia obserwacji. I to właściwie jest statystyka testowa. To znaczy, innymi słowy mówiąc, to jest wynik naszego punktu B. Jednakże pakiety statystyczne zakładają nieco inny, biorą nieco inne założenia. I założenia te są absolutnie słuszne dla w takiej sytuacji, gdy liczebność obu badanych grup jest większa niż dwadzieścia. W naszym wypadku to nie jest słuszne założenie, jednak popełnijmy je, choć nie jest słuszne, podkreślam po raz wtóry, popełnijmy je po to, aby zobaczyć, co robią pakiety statystyczne. One zakładają, że rozkład statystyki testowej Manna-Whitneya jest rozkładem, który w, nie, w próbie, w, w populacji o nieskończonej liczebności przyjmuje rozkład normalny Z. I rozkład ten można oszacować za pomocą tej statystyki testowej Z równa się U minus mi przez sigma, gdzie mi jest średnią geometryczną liczebności obu badanych grup, obliczoną według wzoru, gdzie N jeden i N dwa to jest liczebność obu badanych grup, tak? A więc w naszym przypadku to jest siedem razy siedem. siedem razy siedem, oczywiście podzielone przez dwa, aby to była średnia geometryczna, co daje nam czterdzieści dziewięć przedzielone przez dwa, dwadzieścia cztery i U. Natomiast sigma jest odchyleniem standardowym ze średniej geometrycznej, odchyleniem geometrycznym, które obliczamy według wzoru n jeden razy n dwa, gdzie n jeden i n dwa to są liczebności badanych grup i w naszym przypadku to jest pierwiastek z siedem razy siedem, siedem razy siedem razy siedem plus siedem plus jeden podzielone przez dwanaście. Nie, nie w tym miejscu, podzielone przez dwanaście, co w przeliczeniu daje nam, daje nam siedem przecinek osiemset dwadzieścia sześć. Gdy zatem wyniki tych naszych oszac-, tych obliczeń, tych, tych naszych estymatorów, wartości tych estymatorów podstawimy do naszego wzoru na statystykę testową Z, to wówczas otrzymamy czterdzieści osiem przecinek pięć minus średnia dwadzieścia cztery przecinek pięć, dwadzieścia cztery przecinek pięć podzielone przez tutaj wpiszmy siedem przecinek osiem dwa sześć, osiemset dwadzieścia sześć tysięcznych, to jest odchylenie standardowe, co daje nam po przeliczeniu, po przeliczeniu, gdy weźmiemy to w kalkulator, czterdzieści osiem i pół minus dwadzieścia cztery i pół to daje nam dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery podzielone przez siedem przecinek osiemset dwadzieścia sześć, trzy zero sześćdziesiąt siedem. Równa się trzy, zero, równa się już było trzy przecinek zero sześćdziesiąt siedem. Byłaby to statystyka testowa e, słuszna i prawdziwa i rzetelna wówcz-, wtedy i tylko wtedy, gdyby liczebności badanych grup były duże, większe niż dwadzieścia. W naszym przypadku to nie jest prawda, niemniej jednak em, w ten sposób statystykę testową tę się oblicza. Pozostaje nam zatem podjąć decyzję statystyczną, to znaczy ocenić, czy prawdziwa jest hipoteza zerowa, czy też prawdziwa jest, albo inaczej, mamy przesłanki do przypuszczenia, że prawdziwa jest hipoteza alternatywna. Aby móc to zrobić, potrzebujemy wartości statystyki testowej, która w naszym przypadku wynosiła U, jak ją oszacowaliśmy, jak ją oszacowaliśmy dwadzieścia przecinek pięć, a więc dwadzieścia przecinek pięć.
I gdy skonsultujemy tę wartość z wartością krytyczną U dla e, pięciu setnych, ale pamiętajmy, hipoteza e, nasza jest hipotezą bezkierunkową, to znaczy mówi, że jedna grupa ma się różnić od drugiej. Tak to założyliśmy w hipotezie tutaj, w hipotezach. Zatem nasze alfa, nasz poziom alfa powinniśmy podzielić przez dwa. A jednocześnie, gdy spojrzymy na tablicę wartości krytycznych dla testu Manna-Whitneya, to zobaczymy, że wartości te są liczone odmiennie, że wartość krytyczna zależy od liczebności obu badanych grup. W naszym przypadku to jest siedem i siedem. Tak? A więc możemy zobaczyć, że, że gdy patrzymy na siedem, liczebność pierwszej grupy, i siedem, liczebność drugiej grupy, to wartość krytyczna wynosi, wynosi, a nie tutaj, wynosi tutaj osiem. Co oznacza, że jeżeli, że jeżeli nasze U, które wynosi czterdzieści, o, yy, które wynosi, jak już wskazaliśmy, dwadzieścia przecinek pięć, jest większe lub równe od U e, alfa, co już wskazaliśmy, że U alfa wynosi osiem. To oznacza to, innymi słowy, że należy odrzucić H zero. I gdybyśmy przyjęli założenie, którego przyjąć tutaj nie możemy, ale gdybyśmy jednak przyjęli założenie, że możemy obliczyć statystykę testową Z, która w naszym przypadku wyniosła, hmm, sprawdźmy, trzy przecinek sześćdziesiąt siedem, trzy przecinek zero sześćdziesiąt siedem, to gdybyśmy przyrównali tę statystykę testową do wartości krytycznej z, z rozkładu normalnego Z, dla dwudziestu pięciu setnych zero przecinek dwadzieścia pięć, która wynosi jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć, jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć, mhm, to moglibyśmy powiedzieć, że wówczas nasze Z jest większe od Z alfa. Zatem mamy podstawę do tego, żeby odrzucić H zero. Zatem, niezależnie od tego, czy przyjmiemy nasze mm, właściwe założenia, czy w-, założenie niewłaściwe, ponieważ to, co tutaj teraz pokazujemy, zakłada, że liczebność porównywanych grup jest większa od dwudziestu, to wówczas tak czy siak odrzucamy H zero, a nasze H zero mówi, że przeciętny poziom e, mm, zmiennej porównywanej w obu grupach, które są porównywane, A i B, jest różny. Zatem możemy, jest równy, mówi H zero. Zatem możemy przyjąć, znaczy odrzucić H zero i e, mamy podstawę do tego, żeby przyjąć H jeden. Pozostaje nam zatem oszacować wielkość efektu. Aby to zrobić, potrzebujemy obliczyć Z podzielone przez pierwiastek ze wspólnej liczebności obu badanych grup. I w momencie, gdy przejdziemy do kalkulatora i obliczymy nasze Z, które wynosiło trzy przecinek zero osiemdziesiąt siedem, e, podzielone przez pierwiastek z czternaście, to daje nam zero przecinek osiemset dwadzieścia pięć. To w przybliżeniu daje zero przecinek osiemdziesiąt trzy. Tak? W terminologii Cohena i Fishera, którzy byli prekursorami um, w ogóle definicji wielkości efektu, zero przecinek osiemdziesiąt trzy to jest duży, large efekt. To oznacza, że różnica jest znacząca i intuicyjnie wyczuwalna, nawet bez użycia e, narzędzi pomiarowych.
Reasumując, aby zweryfikować hipotezę za pomocą testu Manna-Whitneya, powinniśmy ją najpierw sformułować. Formułować hipotezę zerową i alternatywną jest dość prosto, ponieważ hipoteza zerowa zakłada, że rangi obu badanych grup się różnią, średnie rangi są sobie równe, przepraszam, tak, się równają, a hipoteza alternatywna, że się sobie różnią. Jest to oczywiście hipoteza w postaci bezkierunkowej. W postaci kierunkowej ona może mieć nieco inną postać, no niemniej podobnie. Dotyczy ona parametru średniej rangi w porównywanych próbach, próbach niezależnych. Obliczenie statystyki testowej jest również proste. Należy wyniki wszystkich badanych obserwacji, niezależnie od tego, w której z grup je zapisano, wszystkich tych obserw- wszystkie te obserwacje zmiennej testowanej, zmiennej, nazwijmy to zależnej, należy je zapisać i posortować, a następnie porangować, począwszy od najmniejszej do największej wartości. Tutaj mamy rangę zmiennej x, a niezależnie od tego, do której z badanych grup one należą. A w kolejnym kroku należy obliczyć sumę rang oddzielnie, sumę tej zmiennej R, rangowanej zmiennej X, oddzielnie dla grupy pierwszej i grupy drugiej. I niektóre podręczniki już podają statystykę testową jako tę sumę rang, mniejszą spośród tych sum rang. Inne jednak klasycznie, tak jak to Mann i Whitney nakazał, wskazują, że sumę, że należy obliczyć statystykę testową U jako suma rang minus oczekiwana suma rang. N I to jest liczba obserwacji w grupie, w której zaobserwowano mniejszą sumę rang, a więc no w naszym przypadku to jest siedem, ponieważ i w jednej, i w drugiej grupie zaobserwowano siedem osób. Gdy grupa jest większa niż dwadzieścia, zwykle to jest większe niż dwadzieścia, to statystyka testowa U przyjmuje rozkład normalny o takich właśnie parametrach. Średnia oczekiwana N jeden, N dwa to jest liczebność badanych obu grup i odchylenie standardowe N jeden, N dwa, N jeden plus N dwa plus jeden przez dwanaście i z tego pierwiastek. Tak? Nieważne, jakkolwiek byśmy zdefiniowali statystykę testową, Czy tak jak to powinniśmy zrobić w naszym przypadku, jako U, czy tak jak nie powinniśmy zrobić, ale robią to pakiety statystyczne jako Z, to wówczas jeżeli U jest, um, statystyka testowa jest większa niż um, zaobserwowana wartość krytyczna w tablicach statystycznych, to wówczas mamy podstawę do odrzucenia H zero. Dodatkowo dla większych prób, tak, dla małych prób to wydaje się być mało sensowne, tak? Albo inaczej, wydaje się być bardzo obciążone dużym błędem statystycznym, standardowym, to możemy oszacować wielkość efektu. Tak? W naszym przypadku zrobiliśmy to wyłącznie dla celów dydaktycznych, pokazując, że wielkość efektu to jest podzielenie wartości statystyki testowej Z przez pierwiastek z sumy liczebności. Tak? A dodatkowo jeszcze zauważmy, że jest jedna rzecz, która zawsze dotyczy statystyki testowej dla testów nieparametrycznych, a mianowicie występowanie rang wiązanych. Przedstawiona tutaj procedura obliczania statystyki testowej, czyli całego punktu B, zakłada, że w badanej próbie nie występują rangi wiązane. Tak? Natomiast one występują. Rzeczywiście jest tak, że występują dwie rangi wiązane. Tu akurat jest mały problem, tak? To jest ledwie dwie rangi wiązane spośród wszystkich czternastu. O, nie jest to duży problem. Natomiast problem ten narasta, im więcej występuje rang wiązanych. Wówczas obliczenie statystyki testowej, tak jak ją tutaj obliczaliśmy, jest nierzetelne. W sensie takim, że nie uwzględnia występowania rang wiązanych. I w tym momencie, gdyby, gdy użyjemy tego wzoru, on jest średnio rzetelny, a powiedzmy mało rzetelny. Tak? Powinniśmy tutaj jeszcze uwzględnić poprawkę dla rang wiązanych. Nieważne, poprawka ta niewiele zmienia, zmienia tylko e, nieco wartość tego testu, nie zmienia logiki, filozofii tego testu. Filozofia testu mówi, że należy sumować rangi w badanej grupie i, a, i, i je przyrównać do oczekiwanej wartości na podstawie liczebności badanej grupy.
I e, odnieść do wartości e, uzyskanej w tablicach statystycznych. Tak? Poprawka nieco tylko koryguje tę war- finalną wartość e, statystyki testowej. Niemniej jednak e, to jest, to, to jest istotna sprawa jako ogólna filozofia. Rangi wiązane modyfikują wartość statystyki testowej dla testów nieparametrycznych.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam ponownie na w w w kropka karasiewicz kropka a z kropka p l.